Przepraszam, myśmy tu specjalnie przyjechały coś tu gdzieś łapać, jak coś.
Tak.
Nie,
My przyszłyśmy, bo dziadek na panu zdjęcia.
Dobra, dawaj tego zdjęcia.
Weź to zostaw mnie nie
Gdzie?
No do księdza.
Aż ktoś złoży kwiaty.
Tak.
Daleko jest.
Weź się odłącz od głośnika. Odłącz się od głośnika. Z telefonu.
Chodźcie ktoś ze mną po tubę. Dobrze, na chwileczkę. Proszę tutaj wejść na chwilę. Pan.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Za Inki tego nie było.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam wszystkich tutaj zebranych. Przede wszystkim obecnego wśród nas pana dyrektora Gdańskiego Oddziału IPN, profesora Mirosława Golona. Witam panią dyrektor Agencji Mienia Wojskowego, panią Danutę Sikorę, przedstawicieli Rady Miasta. Witam wszystkich harcerzy, media, Gdańską, oddział Gdańskiej Telewizji. Witam wszystkich tutaj zebranych, naszych parafian, także gości przybyłych na tą piękną uroczystość złożenia wiązanek kwiatów pod pomnikiem bohaterskiej sanitariuszki Danuty Idzikówny Inki. Oddaję głos księdzu Andrzejowi, proszę o prowadzenie.
Całość, baczność do hymnu. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Spocznij. Poprosimy o modlitwę.
Dobry Boże, za wstawiennictwem świętego Jana Pawła II powierzamy Ci nas i naszą ojczyznę. Pomóż nam kochać to, co ojczyste, nasze korzenie, historię, tradycję, język i polskie krajobrazy. A przede wszystkim kochać naszych rodaków, niezależnie od tego, czy podzielamy ich poglądy, czy też nie.
Ucz nas mądrego wykorzystywania wolności. Ucz nas solidarności i odpowiedzialności za nasze wspólne dziedzictwo. Spraw, żebyśmy wszyscy byli ludźmi sumienia, czyli słuchali Twojego głosu, nawet kiedy jest bardzo wymagający. Żebyśmy nazywali po imieniu dobro i zło i nie zamazywali granicy między nimi. Żebyśmy dobro w sobie i wokół siebie rozwijali, a wobec zła nie pozostawali obojętni, ale je przezwyciężali. Pomóż nam odważnie podejmować odpowiedzialność za sprawy publiczne, troszczyć się o dobro wspólne i nie zamykać oczu na biedy i potrzeby bliźnich w duchu ewangelicznej solidarności. Jeden drugiego brzemiona noście. Daj nam Twoją łaskę, żeby każdy z nas na miarę swojego powołania angażował się w budowanie Królestwa Bożego w rodzinie, w społeczności i w całej ojczyźnie. Odnawiaj nasze umysły i serca, aby przepełniała je miłość i sprawiedliwość, uczciwość i ofiarność, szacunek dla innych i troska o dobro wspólne. Prosimy, ześlij swojego ducha, żeby wciąż odnawiał oblicze tej ziemi. Maryjo, Królowo Polski, módl się za nami. Amen.
O wystąpienie prosimy pana dyrektora Gdańskiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej, pana Mirosława.
Wielebny księże proboszczu, pani dyrektor, panie radny, witam pana Krzysztofa Kosika jako jednego z głównych aktywistów tej dzielnicy. Panie naczelniku, pan Krzysztof Drażba reprezentuje pion edukacyjny IPN. No i witam wszystkich mieszkańców, ale najbardziej mieszkańców Oruni, tych, którzy z tej dzielnicy się wywodzą, tu mieszkają i dbają o to, aby ten skwer i to miejsce z pomnikiem Danusi Siedzikówny trwało, było wśród nas w dniu bardzo ważnym. 69 lat temu, 1 marca 1951 roku, gdy Polska znajdowała się w środku epoki stalinowskiej, rządził nią zły kryminalista, bandyta, przestępca i zdrajca Bolesław Bierut. Z poręki jeszcze gorszego zbrodniarza Józefa Stalina zostali zamordowani najdzielniejsi bohaterowie polskiej konspiracji niepodległościowej. 1 marca 1951 roku wykonano wyrok śmierci na 7 ostatnich dowódcach komendy Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. Tej organizacji, która wyrosła z Armii Krajowej i w warunkach powojennego zniewolenia przez komunistów z Moskwy i ich miejscowych pomagierów próbowała temu przeciwdziałać.
Ostatnim prezesem czwartego zarządu Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość był pułkownik Łukasz Ciepliński. On wraz ze swoimi zastępcami Adamem Lazarowiczem, Mieczysławem Kawalcem i pozostałymi oficerami Józefem Batorym, Józefem Rzepką, Franciszkiem Błażejem, Karolem Chmielem ponieśli tego dnia śmierć. A byli to ludzie wspaniali. Dzisiaj w centrum Rzeszowa, w wielu innych miejscowościach mają pomniki, ulice i są czczeni. Sam Łukasz Ciepliński to wielki bohater między innymi bitwy nad Bzurą. Przed wojną jeszcze, przed 1939 roku, pierwszy awans oficerski otrzymał w garnizonie bydgoskim. Dzielny żołnierz konspiracji jeszcze pod okupacją niemiecką na Rzeszowszczyźnie, później pod okupacją komunistyczną. I im szczególnie dzisiejszy dzień jest poświęcony, ale pamiętajmy, że takich pomordowanych były tysiące. Zginął między innymi jeden z najdzielniejszych organizatorów konspiracji zarówno pod panowaniem niemieckim, jak i pod nową komunistyczną okupacją, kapitan, pośmiertnie generał Stanisław Sojczyński, z zawodu nauczyciel z Radomska, wspaniały, najdzielniejszy żołnierz niepodległościowej konspiracji całego wielkiego łódzkiego regionu. W 1946 roku śmierć ponosi Marian Bernaciak, pseudonim Orlik. W 1947 ginie kapitan Henryk Flamme, pseudonim Bartek, pilot z wykształcenia, żołnierz ze wspaniałą kartą z II wojny światowej, którego żołnierzy w 1946 roku na Opolszczyźnie w takiej prowokacji ubeckiej wymordowano. I takich bohaterów moglibyśmy wymieniać tysiące. My tutaj na Pomorzu szczególnie wspominamy naszą sanitariuszkę, Danusię Siedzikównę, pośmiertnie awansowaną na stopień podporucznika, i jej dowódcę, majora Zygmunta Szendzielarza. Czekali na pogrzeb ponad 65 lat. Najpierw major Zygmunt Szendzielarz, pośmiertnie awansowany na pułkownika w Warszawie, a następnie kilka miesięcy później wielki uroczysty pogrzeb zorganizowany tu w Toruniu dla Danusi Siedzikówny i dla jej współtowarzysza walki, sierżanta, pośmiertnie pułkownika Feliksa Selmanowicza Zagończyka, który grób znajduje się tuż przy gdańskim pomniku Żołnierzy Wyklętych na ulicy Wielguda przy zbiegu z ulicą Dąbrowskiego i 3 Maja na gdańskim cmentarzu garnizonowym.
Dzisiejszy dzień to jest ten hołd oddany ostatniej generacji Polaków, która o to, aby Polska musiała być wolna, musiała walczyć z bronią w ręku. Ich potomkowie, duchowi spadkobiercy, dwa pokolenia później, w latach 80., już w strukturach Solidarności wywalczyli nam wolność, ale nie musieli brać broni do ręki. Nie musieli ponosić tak ciężkiej ofiary z tysiącami ofiar śmiertelnych. I dzisiaj, gdy wspominamy tych żołnierzy z lat drugiej połowy lat 40., z lat 50., to dziękujemy też Bogu za to, że więcej nie musieliśmy walczyć. Oddajemy im hołd i obiecujemy, że gdy przyjdzie taka straszna chwila, gdyby przyszła, to my pójdziemy ich tropem. Ale miejmy nadzieję, że jeżeli będziemy dobrze się przygotowywali, jeżeli będziemy dbali o naszą ojczyznę, jeżeli wartości, dla których oni zginęli, Bóg, honor i ojczyzna, będą w naszych sercach, jeżeli będziemy budowali państwo silne, mocne, sprawiedliwe, zbrojne, to nikt na nas nie napadnie i nie przyjdzie taka potrzeba, że będziemy musieli ginąć. Ale im hołd się należy. Pomniki im się należą. I musimy bronić ich dobrego imienia, pamięci o nich, bo niestety co jakiś czas pojawiają się źli ludzie. Tak jest teraz niestety nawet w polskim Sejmie, że niektórzy parlamentarzyści głupoty wygadują, mówiąc o tym, że 1 marca to jest dzień, w którym czci się zbrodniarzy, jakichś złodziei, bandytów i morderców. Nie! 1 marca my oddajemy hołd takim samym bohaterom, jakim oddajemy hołd 1 września. Takim samym bohaterom, jakim oddajemy hołd, gdy upamiętniamy zakończenie wojny. Tak jak tutaj 8 maja 1945 roku. Tym, którzy życie, zdrowie, wszystko co mieli, oddali dla ojczyzny. To jest dzień święty, dzień bardzo ważny, bo pamiętajmy, co się stało po ich śmierci. Danusia Siedzikówna została zamordowana w sierpniu 1948 roku. Nie miała 46 roku. Nie miała jeszcze 18 lat. Ale na pogrzeb czekała do 2016 roku. Czyli czekała kilka pokoleń, dwie pełne generacje, bo jej grobu, jej miejsca śmierci komuniści nie ujawnili.
Dzisiejszy bohater, ten najważniejszy, ten, o którym szczególnie powinniśmy pamiętać, pułkownik Łukasz Ciepliński, urodzony w 1913 roku, bohater bitwy nad Bzurą. W 1939 roku generał Tadeusz Kutrzeba swoje Virtuti Militari zdejmuje i jemu wręcza we wrześniu za niezwykłą postawę. Zamordowany 1 marca 1951 roku pułkownik Łukasz Ciepliński do dzisiaj nie ma grobu. Czeka na niego już ponad 69 lat. Dokładnie. Dzisiaj mija 69 lat od jego śmierci. I nie wiemy, gdzie on jest. I takich bohaterów są tysiące. I dopóki im hołdu nie oddamy, musimy szczególnie mocno podkreślać to święto. Ale musimy też je podkreślać z innego powodu. Nasi sąsiedzi, szczególnie ci ze wschodu, to ci, którzy się przyczynili do śmierci Danusi Siedzikówny. To ci, którzy spowodowali, że zginął Łukasz Ciepliński, świętują co roku, albo i kilka razy w roku, czy 9 maja, czy przy innych okazjach, swoje wielkie zwycięstwa w II wojnie światowej nad Niemcami. Chodzi o państwo, które dzisiaj nosi nazwę Federacja Rosyjska. I oni próbują wmówić światu, że tylko oni walczyli w II wojnie, że tylko oni byli bohaterami, że tylko oni byli dzielni, a w tej części Europy my nic nie znaczyliśmy. Próbują wręcz wmówić. To ostatnie ataki na ambasadora polskiego w Paryżu, na ambasadora w Berlinie, wspaniałą postać, jaką był ambasador Lipski, na naszych przywódców. Próbują wmówić, że my się do wojny przyczyniliśmy. Pamiętajmy, to Polska była pierwszym państwem, które w 1939 roku powiedziało nie zarówno złym ludziom spod znaku hitlerowskiej ideologii z Berlina, jak i złym ludziom z Moskwy. To Polska jako pierwszy kraj wystąpiła zbrojnie przeciwko tym dwóm totalitaryzmom. To Polska zapłaciła za to ofiarą i jakiej w dziejach ludzkości nikt nie zapłacił. Prawie 20% mieszkańców. Ogromna część majątku narodowego. Dorobek pokoleń, setek, stuleci uległ zniszczeniu. Za to, że nie chcieliśmy, aby zło panowało. I dzisiaj, gdy oddajemy hołd ostatniej zbrojnej, niepodległościowej konspiracji polskiej, Tej kontynuacji tradycji Konfederacji Barskiej, powstań XIX wieku, tego zrywu z roku XIV Legionowego i późniejszych, po roku XVIII, powstaniem wielkopolskim, potem powstaniami śląskimi. Otóż, gdy oddajemy im hołd, to oddajemy hołd naszemu polskiemu dziedzictwu, dążeniu do wolności. Nigdy Polska nie pogodzi się ze zniewoleniem. Nigdy Polska nie odda swojej wolności jakimś złym ideologiom i złym, silniejszym sąsiadom. Zawsze będzie się bronić przeciwko zniewoleniu i zawsze będzie dążyła do zbudowania państwa wolnego i sprawiedliwego, takiego, jakie mamy teraz. Cześć i chwała naszym bohaterom.
Bardzo dziękujemy panu dyrektorowi Gdańskiego Oddziału IPN. Poprosimy teraz o przygotowanie się delegacji do złożenia kwiatów.
40 No,
Nigdy nie
coś będzie połowa. Będzie
Wyprawa będzie miała
Każdy z nich
Bardzo dziękujemy wszystkim za przybycie, oddanie hołdu naszej dzielnej sanitariuszce, poległym żołnierzom wyklętym, żołnierzom niezłomnym. Bardzo dziękuję przede wszystkim gościom, parafianom, mieszkańcom Gdańska, Oruni, przedstawicielom, panu dyrektorowi Gdańskiego IPN-u, pani dyrektor. Dziękuję harcerzom, dziękuję młodzieży, szczególnie ze szkoły podstawowej numer 16, pocztowi sztandarowemu i wszystkim tu obecnym. A na koniec zaśpiewajmy Boże coś Polskę.
Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osławiał tarczą swej opieki, od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie.
Szczęść Boże wszystkim, raz jeszcze dziękuję. Miłego wieczoru.
Stowarzyszenie Nasz Gdańsk. Jak ostatni raz. Tak, tak, to zrobimy.
Jula 210 za 4 minuty.
No tak.
Ale
Ale miły sposób sprawia, także bardzo ładnie.
Jedziesz z nami? Kurde, jak kamery będą. A ja wiem. Ej, ale na kartę dużej rodziny. No właśnie.
Rób zdjęcie albo
Ja też mam kartę mieszkańca. Piu, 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 to ale nie, kartę dużej rodziny. Zadzwonię do mamy, się tam czy kartę mieszkańca. Nie. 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 Tak to działa. To działa, Brian, to działa. Ja mam.
Ja jadę autem. A ja na tamtą stronę.